Witamy Cię na naszym nagraniu dotyczącym pytań Waszych i naszych odpowiedzi.
Dzisiejsze pytanie do nas brzmi, a ja bym jeszcze chętnie się dowiedziała, jak u Was zaczęła się przygoda z klasyczną medycyną chińską?
No to tak, to, to jest klasyczne, w ogóle to, to trzeba mówić, dlaczego robimy Pałac Zdrowia, bo to jest Pałac Zdrowia, to jest jakby podstawa naszego bytu, no bo e, każdy ma swoją z nas historię.
Well.
No i ogólnie nasz, moja osobiście historia była taka, że jako dziecko, jako dziecko byłem, jak się urodziłem, byłem, byłem zdrowy, potem powiedzmy okres e, zerówki e, zacząłem chorować, dostaw-, dostałem nawracającej infekcji górnych dróg oddechowych, no i tam e, miałem leczenie tak jak zwykle, czyli duża ilość antybiotyków i tak dalej, co spowodowało, że zacząłem jeszcze bardziej chorować, e, czyli tak naprawdę leczenie konwencjonalne spowodowało, że coraz bardziej chorowałem, czyli z zwykłego przeziębienia przerodziło się to w chroniczne przeziębienie, potem zapalenia chroniczne oskrzeli, zapalenia oskrzeli przeradzały się już chyba z dwa razy przynajmniej, z tego co pamiętam, zapalenia płuc, gdzie wylądowałem w szpitalu, zapalenie płuc i wyszedłem dalej z tym zapaleniem płuc ze szpitala, nic nie potrafili mi pomóc, bo dalej miałem te antybiotyki i tak dalej. Z czasem dostałem, no po prostu dostałem jakieś alergii, astmy, no dusiłem się w nocy i w ogóle to było makabra. W sensie ja byłem dziecko, to ja tam nie pamiętam aż tak bardzo, znaczy to było jakieś ciężkie, ale jako dziecko to tak dzieci jakoś adaptują się bardziej do tego.
Bo wyparłaś.
Albo wyparłem to.
Jeszcze może do tego dotrzesz.
Albo, albo może tak, może, może będę miał, że jakieś przyjdzie mi, że, że trzeba będzie to przerobić. W każdym razie em, moja mama podjęła decyzję, aż jej rodzice, bo aha, bo, <laughs> dobra, nie będę tego tak bardzo w szczegółach. W każdym razie podjęli decyzję, że przestajemy się leczyć konwencjonalnie, czyli przestałem brać antybiotyki e, i tylko brałem tam okazjonalnie wziewy, ponieważ miałem napak- na, napady wtedy astmy, skurcz oskrzeli mnie chwytał. E, I aha, jeszcze była ważna kwestia. E, konwencjonalne lekarze zabronili mi się ruszać, gdzie jako dziecko miałem naturalny pęd do ruszania się i teraz to rozumiem, dlaczego um, jakby to mi, jakby chciałem to ruszać, bo podświadomie um, czułem, że mi to pomaga. No i um, tata mi przyniósł, pamiętam, um, taki obręcz do koszykówki, kupili, kupił mi piłkę i zacząłem z moim bratem grać w koszykówkę. Jak zacząłem grać w koszykówkę, no to mi się to bardzo podobało. Wtedy, pamiętam, N B A było e, i to mnie zafascynowało i wszyscy chcieli być Michaelem Jordanem, ja też chciałem być Michaelem Jordanem i no i grałem w koszykówkę. No jak zacząłem się ruszać, to Z miesiąca na miesiąc, z, z roku na rok po prostu zaczyn- zacząłem jakby być bardziej sprawny, jakby ten ruch powodował poruszanie moich płynów, tej całej tego syfu, że tak powiem, którego miałem napchanego śluzu, które mi nawalili poprzez konwencjonalne leczenie i zacząłem to wszystko wywalać, wywalać, wywalać.
Śluzu i wilgoci.
No i doszedłem do takiego momentu, że praktycznie już jak pamiętam, byłem e, jako dziecko wybierany na bramkę zawsze, bo, bo miałem indywidualny tok nauczania, bo byłem już tak chorowałem, że miałem indywidualny tok nauczania, więc i po sanatoriach non-stop jeździłem, więc po tym okresie, jak przestałem się leczyć konwencjonalnie, wszystko to mijało, mijało, mijało.
Bo po sanatoriach się włóczył cały czas.
Byłem wybierany na bramkę, czyli na bramkę to jest wstyd, czyli najgorszy jesteś. To potem za ileś lat, jak zacząłem grać tą koszykówkę, to oczywiście na bramkę w piłkę nożną. To zacząłem, to też grałem w piłkę nożną, ale nie jakoś tam, to, że mnie tak bardzo fascynowało, to potem po jakimś czasie ja wybierałem, kto ma iść na bramkę, bo jakby mój poziom aktywności fizycznej i kultury fizycznej, sprawności podniósł się znakomicie.
Sprawności fizycznej.
I to spowodowało, że, no, że praktycznie wyzdrowiałem, nie lecząc się w ogóle. Oczywiście przeszedłem jakieś wszystkie medycyny też alternatywną, już nie będę to wymieniał, bo po prostu różne terapie <laughs> przechodziłem, aż <laughs> dziwię się, że w ogóle wiele rzeczy tam, znaczy niektóre były dobre, niektóre niedobre, ale w każdym razie najważniejsze, z tego co pamiętam, jakby przeanalizowałem swoją przeszłość, najlepiej zadziałało mi ruch. Ruch poruszył to wszystko. Teraz to rozumiem z, z punktu widzenia fizjologii wody, yy, tych toksyn i tak dalej. No po prostu to teraz wiele rzeczy rozumiem. No i jakby to był kluczowy moment w moim życiu, bo to spowodowało znowu tam dalszy moment mojej historii, gdzie poznałem medycynę chińską właśnie i to był, potem byłem yy, jakby w szkole średniej i zacząłem no różny tryb życia prowadziłem, powiedzmy. No i przez ten tryb ży- <laughs> życia spowodowało to, że mój żołądek był bardziej taki pobudzony, że non-stop zgagę miałem. No i moja mama też miała tam problem z zawrotami głowy i to spowodowało, że on, jej koleżanka wtedy zajmowała się medycyną chińską, no i ona ją jakby pomogła jej w tych zawrotach głowy. Ona zajmowała się elektroakupunkturą. Pozdrawiam.
Dietą.
I dietę, <laughs> więc dzięki niej jakby moja mama się wyleczyła z, z takich dysfunkcji. No i oczywiście mnie zabrała do gabinetu. Oczywiście byłem bardzo sceptyczny i nie wierzyłem w to. No i ale w końcu dobra, na początku się śmiałem z mamy, podśmiewałem się z mamy, że jakieś rzeczy, jakieś dziwne rzeczy tam robi i w ogóle śmiałem się z tego, ale potem jak mnie zabrała, no to dobra, stwierdziłem, co mam do stracenia.
Wyśmiewał się z mamy.
Brałem oczywiście te leki, bo zgagę miałem non stop. Brałem leki e, zobojętniające kwas solny, oczywiście to pomagało tylko na chwileczkę, ale potem e, Wracało wszystko znowu, no i po prostu poszedłem na, na, na tą wizytę, tam nie wiem, byłem jedną, dwie wizyty, nie pamiętam już do końca. Zmieniłem dietę, czyli zacząłem jeść to, co moja mama, z czego się śmiałem. No i to spowodowało, że praktycznie, nie wiem, tydzień, dwa, wszystko mi minęło. <laughs> Przestałem mieć jakiekolwiek symptomy i no i stwierdziłem, wow, mówię, to jest medycyna. No i to była moja pierwszy kontakt z, w ogóle z medycyną chińską i stwierdziłem, że to było coś, co naprawdę jakby zakliknęło i w ogóle, bo ogólnie miałem obrzydzenie do medycyny zachodniej. Po prostu miałem dosłowne obrzydzenie. Ja po prostu przez to, co, co przeszedłem medycyną zachodnią, to miałem totalne obrzydzenie, ale nagle zobaczyłem, że jest jakaś inna medycyna. W ogóle nie wiedziałem, że coś takiego może być, że jest inna medycyna i nagle pyk, kliknęło. I to jakby to była moja fascynacja. Zacząłem wszystko, co było możliwe, wszystkie książki na rynku czytać. Oczywiście większość tam to są takie, te książki były słabe, że tak powiem, a były takie, no jakie poradniki średnie i tam na za dużo medycyny chińskiej to tam takie popłuczyny, że tak powiem. Ale to jest inna ogólnie historia. W każdym razie wszystko chłonąłem. Ta pani, która pomogła mi, potem udostępniła mi skrypty związane z dietetyką medycyny chińskiej z, z, z nurtem Claude'a Diolozy. I tam miałem chyba jeden jakby skrypt i zacząłem się tego uczyć, na pamięć się praktycznie tego wyuczyłem. Po prostu to mnie strasznie interesowało. Potem poszedłem na inne studia, te studia spowodowały, że... Znaczy nie, nie wiedziałem, że mogę, jakby miałem przekonanie, znaczy było przekonanie, że tylko żeby zajmować się medycyną chińską, to trzeba być lekarzem. No jakby w to wierzyłem, a ja nie chciałem być lekarzem, bo, bo, bo to doświadczenie moje z dzieciństwa jakby mi... Jakby stwierdziłem, że ja nie chcę tego się uczyć, no i chci- ja chciałem się medycyny chińskiej uczyć. No i jakby poszedłem na zupełnie inny kierunek, poszedłem na, nazwijmy to, w, tak, studia ekonomiczne, powiedzmy, moje pierwsze studia. Ech, no i jakby poszedłem na te studia i, i, no i skończyłem te studia, ale w międzyczasie tak naprawdę interesowała mnie ta medycyna chińska i cały czas się interesowałem tą medycyną chińską i tak naprawdę do dziewiętnastego roku życia interesuję się medycyną chińską. Tylko dopiero po skończeniu tych studiów ekonomicznych stwierdziłem, że jednak e, tam jeszcze trochę mi zajęło, ale doszedłem do wniosku, że jednak medycyna chińska jest, to jest jednak to, co chciałem się zajmować. Stwierdziłem, że dobra, nawet pójdę na tą medycynę, po prostu, żeby zajmować się tą medycyną chińską i po prostu e, stwierdziłem, że, że zrobię to. No dobra, zmuszę się do tego i zrobię to. No ale tak naprawdę ta pani, która, e, która z-, wtedy zmieniła, jakby pokazała mi tą medycynę chińską, powiedziała, że jej córka skończyła medycynę, a ona się w ogóle nie interesuje medycyną chińską, bo tak jej, że tak powiem, e, nazwijmy to, zmienili umysł przez studia medyczne, że jej się nie chce w ogóle e, uczyć medycyny chińskiej, jeszcze jej się to nie opłaca tak naprawdę. Więc mówi, idź na fizjoterapię, wszyscy moi znajomi fizjoterapeuci zajmują się medycyną chińską, oni najlepiej sobie radzą z tym i to jest najlepsze, co możesz zrobić. No i to dziękuję za tą poradę, bo tak naprawdę dzięki tej poradzie Skończyłem fizjoterapię i dzięki temu to było naprawdę świetne rozwiązanie, bo tak naprawdę z tej perspektywy widzę, że fizjoterapia jest świetnym jakby wyborem, jeżeli chcesz się zajmować medycyną chińską, ponieważ uczy palpacji, uczy różnych takich rzeczy, które są tak naprawdę potrzebne, żeby zajmować się medycyną chińską.
Uczy też naturalnego podejścia do ciała i do ciała jako całości,
Tak. I tak. I dzięki temu uczysz się medycyny też zachodniej na takim poziomie, na jakim ci jest potrzebne, żeby, żeby rozumieć medycynę zachodnią i, i świetnie się to sprawdziło.
żeby rozumieć różne rzeczy.
Naprawdę ja jestem bardzo zadowolony z tego i no i tak skracając to wszystko, to jest, to, to tak się zaczęło to wszystko. Oczywiście tam jeszcze cała inna historia potem.
No i poszedłeś do szkoły akupunktury, gdzie się spotkaliśmy.
Tak, poszedłem, równocześnie studiowałem e, medycynę zachodnią, czyli na Uniwersytecie e, Medycznym w Warszawie. Fizjoterapię studiowałem, ona akurat była na Wydziale Lekarskim, dzięki temu jakby też liznąłem bardzo dużo medycyny zachodniej, co spowodowało, potem znowu chodziłem na e, do szkoły akupunktury w międzyczasie, poszedłem na szkolenia z tej dziedziny i równolegle to robiłem. Oczywiście potem dalej się to rozwijałem w tych dwóch kierunkach. No dobra, i taka była jest moja historia, teraz Małgosia.
No więc ja byłam dzieckiem, które bardzo lubiło się uczyć. Właściwie nauka zawsze była dla mnie w życiu najważniejsza i dla mnie było oczywiste, że po szkole podstawowej idzie się do szkoły średniej, po szkole średniej idzie się na studia i po studiach pewnie też się jeszcze dalej gdzieś idzie uczyć. No i wszystko było dobrze w szkole podstawowej, wszystko było dobrze w szkole średniej, później poszłam na studia. No i na studiach się okazało, to były studia bardzo prestiżowe w Warszawie i w ogóle mało osób się tam dostawało, tyle osób na miejsce i w takiej małej miejscowości z Mazur i tak dalej. No w każdym razie i na tych studiach się nagle okazało, że y, wcale mi się to nie podoba i y, po tych studiach trzeba coś później już w życiu robić. I to nie jest taka szkoła, którą się kończy i idzie się dalej, tylko coś ona niby przygotowuje do jakiegoś stylu życia, a mi się w ogóle nie podobało, <laughs> co tam było mówione, do czego ja byłam przygotowywana. Wobec czego już wtedy zaczęłam mieć mega takie wątpliwości co do moich wyborów życiowych, no i w ogóle sensu życia tak naprawdę. No więc, no ale nie, no nie mogłam rzucić tego, no wszyscy dookoła, jak takiej szkoły się nie rzuca, no przecież tyle osób chciało się dostać, a tylko ty się dostałaś, no więc generalnie stwierdziłam, no zresztą to pierwszy rok, no to na pierwszym roku prawie nikomu się nie podoba, później będzie fajnie, no dobrze. No więc po pierwszym roku tych studiów y, poszłam jednocześnie na drugi kierunek, na inne studia, które już były ciekawsze. To były studia lingwistyczne, te drugie. I e, no już to było bardziej coś sensownego, co, co mi się wydawało, że może jakiś, e, jaki, że to może jakąś taką sensowną pracę można, można potem wykonywać. Dla mnie sensowna praca to było coś, co, e, co ja widzę, że wywiera jakiś efekt, że wywiera efekt na życie moje i na życie innych ludzi. Te pierwsze moje studia ekonomiczne Tam w ogóle nie widziałam żadnego sensu.
No, miałaś być dyplomatką.
Miałam być dyplomatką, ale no whatever. W każdym razie te drugie studia już były bardziej sensowne, ale to również nie było to. Ja to studiowałam jedno i drugie razem, dzienne, magisterskie, pięcioletnie, ale no jakby nie, nie czułam tego. Jeszcze e, skończyłam jedno z tych studiów, drugie jeszcze robiłam. Stwierdziłam, że ja po prostu nie dam rady tak żyć, więc wyjechałam na stypendium na rok za granicę. No i stwierdziłam sobie na tym stypendium, czy przed tym stypendium stwierdziłam sobie, że w sumie to moje problemy pewnie wynikają z tego, że ja tutaj mieszkam w tej Polsce. Ja powinnam mieszkać za granicą, zostanę sobie po tym stypendium za granicą, no i tam na pewno życie będzie miało sens. Na stypendium za granicą okazało się, że to moje życie tak samo nie ma sensu, jak tutaj w Polsce nie miało. No i na tych studiach moich cały czas miałam e, pana profesora, e, niesamowitego, wyjątkowego człowieka, on był Rosjaninem. A w Rosji medycyna chińska jest dużo bardziej popularna niż w Polsce, a przynajmniej wtedy była. I on cały czas mi mówił, że ja powinnam być akupunkturzystką. No i ja, no, ja w ogóle zielonego pojęcia nie miałam, kto to jest akupunkturzysta, ani w ogóle co to jest medycyna chińska. A on ćwiczył qigong, a on się tym bardzo interesował. On mi cały czas mówił, że ja powinna być akupunkturzystką. No i dobra. No i wróciłam z tego stypendium, już zupełnie nie wiedziałam, co mam ze sobą robić. Skończyłam i te drugie studia, miałam sobie dwa magistry, na każdym z nich dostałam propozycję doktoratu, ale ja sobie myślałam, Matko Boska, przecież ja nie <laughs> mogę iść w tym kierunku, no bo to ja po prostu się za, zanudzę bez, bez takiego sensu kompletnie, prawda? No i stwierdziłam, no dobra, no już nie mam nic do stracenia, dobra, zobaczmy tę akupunkturę. No i ten profesor mi jeszcze polecił szkołę akupunktury, bo jego znajomy akurat w Anglii e, się wykształcił i w Polsce zakładał szkołę. Bo ja oczywiście myślałam o tym, żeby iść za granicę, gdzie tu się w Polsce będę uczyła, że za granicę, ale okazało się, że za granicą to było bardzo drogie, więc stwierdziłam, no dobra, jak mam w ogóle zobaczyć, co to jest, no to może za mniejsze pieniądze w Polsce, jak mi się spodoba, zawsze można za granicę się przenieść, prawda? No i poszłam do tej szkoły i słuchajcie, od pierwszego dnia w tej szkole, od zajęć, to były zwykłe zajęcia, jakieś teoretyczne, jakiś wykład, ja stwierdziłam, że to jest to. Część mojej rodziny, znaczy moja bliska rodzina zawsze mnie wspierała, zawsze, we wszystkim. Ale taka moja dalsza rodzina to byli ludzie, którzy mówili, jak możesz coś takiego, najlepsze uczelnie w kraju pokończyłaś, taka praca tutaj, jak możesz to rzucać dla jakiejś szkoły akupunktury, no chyba naprawdę nie będziesz tego robiła, przecież nie będziesz z ludźmi pracowała. A ja w ogóle byłam tak zafascynowana tym. W szkole poznałam akupunkturę Mariusza, który miał dosyć podobną historię życiową w sensie edukacyjną do mnie i ja już wiedziałam, że ja to będę robić. No i później poszłam sobie jeszcze na studia z fizjoterapii, później zrobiliśmy sobie doktoraty z fizjo i to wszystko jakby było też robione pod kątem naszej medycyny chińskiej, no bo to my nie robiliśmy po to, żeby być e, nie wiadomo kim w fizjoterapii, czy tam mieć jakieś tytuły naukowe e, i prowadzić działalność naukową, tylko my robiliśmy to po to, żeby to połączyć z naszą praktyką medycyny chińskiej, bo to po prostu jest nas, nasz sens życia.
Tak, i życie nam pomagało.
I tak, i życie nam bardzo pomagało.
Jak weszliśmy na właściwą ścieżkę, to po prostu wszystko nam się układało, zaczęło układać. Mimo tego, że Ludzie, właśnie bliska rodzina albo trochę dalsza rodzina.
M- moja bliska rodzina zawsze mnie wspierała.
No dobra, w każdym razie rodzina, przynajmniej u...
Twoja też cię wspierała.
Tak, tak, ale moi znajomi z, z, jakby mi mówili, że co ja robię, robotę mi szukali, bo ja drugie studia zaczą-, zacząłem studiować, to w ogóle <laughs> w pewnym wieku, właściwie dwadzieścia siedem lat miałem i od nowa zacząłem.
No bo to też było ciężkie, dokładnie, bo już nasi...
Zmieniłem całe swoje życie, więc...
Tak, bo już nasi znajomi byli na takim etapie, że oni sobie rodziny zakładali, kupowali mieszkania, gdzieś tam jeździli na wakacje, samochody kupowali, a my po prostu nie mieli, mieliśmy w ogóle hajsu.
A my od nowa, wszystko od nowa, nie mieliśmy nic pieniędzy.
Tak, i no i jakby zaczynaliśmy od pozycji takiego dziewiętnastolatka, prawda, w wieku tak około trzydziestki, no więc no, to, to było, no właśnie.
No, dwadzieścia siedem, no.
No w każdym razie e, tak zaczęliśmy z medycyną chińską, natomiast z klasyczną medycyną chińską nasza przygoda zaczęła się dzięki, e, no dzięki mistrzowi Jeffreyowi Yuenowi, a tak naprawdę dowiedzieliśmy się o nim dzięki e, Asi Kabat, e, której jesteśmy dozgonnie wdzięczni.
Tak, pozdrawiamy Asię, jeżeli, jeżeli nas ogląda.
<laughs>
Tak, tak, Asia Kaba też to jest, to są osoby, właśnie to jest to, jak idziesz, jak idziesz właściwą drogą, to nagle ci się ludzie, pokazują ci się ludzie, którzy przychodzą na, twu-, na, na twoją drogę, ludzie, którzy ci pomagają, albo ci mówią coś, pyk, i nagle ci coś się świeci, pyk, tak, i nagle zaczyna, zaczyna się coś interesować, zaczynasz nagle iść w tym kierunku.
To było w ogóle, to jest niesamowita historia z nią, no.
W ogóle to jest niesamowite, jak, jak się na, dostroisz we właściwym, właściwy kierunek swojej drogi życiowej, to jakby wszystko ci się układa tak, jak, jak ma być, nie? To nie jest, że mówisz, że wszystko ci łatwo wychodzi, ale jakby dostajesz informację nagle i teraz co zrobisz z tą informacją, to od ciebie zależy.
Nie, ale wszystko się składa.
Na przykład, no, tak jak Asia akurat coś powiedziała i nagle mi zakliknęło.
Ona przyjechała do naszej szkoły akupunktury, bo szukała dla siebie jakiejś tam szkoły.
Tak.
Ona studiowała u Jeffreya w Nowym Jorku, ale coś tam jeszcze potrzebowała dokończyć i szukała gdzieś tutaj w Europie szkoły i przyszła do nas na jedne, na jedne zajęcia, na jedne zajęcia, żeby zobaczyć, jak to tam jest w tej szkole.
Na jeden dzień.
I Mariusz z nią zaczął rozmawiać i naprawdę ona wtedy powiedziała o Jeffreyu i my zanim do Jeffreya trafiliśmy, to minęły jeszcze lata, bo nas po prostu nie było stać na to, żeby jeździć za granicę na, na szkolenia.
To minęło wiele lat. Dostaliśmy tylko skrypty od niej. <laughs>
No w każdym razie w momencie, jak już zaczęliśmy zarabiać jakieś tam pieniądze, od razu pojechaliśmy do, do, do Jeffreya na kurs. Pierwszy kurs pojechaliśmy do niego na Łotwę, do Rygi. To był kurs od razu z grubej rury, od razu to była szamanistyczna medytacja i, e, i qigong. I po prostu od razu wiedzieliśmy, że to jest to. To jest po prostu to, to, co na nas czekało. To jest to, po co my żyjemy i, i wszystko, co mamy, <laughs> przeznaczymy, żeby się tego nauczyć.
Tak, tak. Tak, tak. Wszystkie pieniądze zaczęliśmy wydawać oczywiście.
Tak.
Znaczy to nie tylko, do, do wiele innych jeszcze dróg było, był, była osteopatia, były jakieś tam inne jeszcze szkolenia. W ogóle To jest tak, jak uczeń jest gotowy, to nauczyciel się znajdzie, więc jak my byliśmy od, gotowi w odpowiednim momencie, to nagle pojawiło się coś, bo ja myślałem, że już akupunkturę osiągnąłem w sensie takim, no już nie, stwierdziłem, że jeździłem na kursy tutaj po Polsce, od jakichś innych mistrzów i tak dalej i stwierdziłem, że no przecież ja się już nic nie uczę, no po prostu nic mi to nie daje.
Tak, tak.
W sensie jakby, czy, czy, czy jakaś metoda tego, czy tamtego, to
No, że akupunktura, tak, że akupunktura ma jakieś ograniczenia. Ja też tak samo myślałam i sobie myślałam, kurczę, może będę osteopatię, muszę iść, no bo ta akupunktura sama to nie da rady.
coś, to jakby terapia nie idzie w tym kierunku, co byśmy chcieli.
I wtedy się pojawił Jeffrey.
I nagle to jest jakby kosmos.
Oh. I zmie- tak, i zmieniliśmy wszystko, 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 co się uczyliśmy w szkole akupunktury, na tych różnych kursach, wszystko to poszło w odstawkę, całe lata po prostu poszło w odstawkę i zaczęliśmy od początku, naprawdę od początku, tak jakbyśmy od początku zaczynali się uczyć.
Znaczy no, anatomii medycyny chińskiej.
Znaczy, no wiadomo, że punkty tak, ale, ale chodzi o podejście, podejście do tej medycyny, podejście do człowieka, podejście do świata, do życia, do zdrowia.
<laughs>
Naprawdę, wszystko znowu wywróciliśmy do góry nogami.
Znaczy no to jest tak, że jeżeli raz wywrócisz w swoim życiu wszystko do góry nogami, to wiesz o tym, że tak, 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 więc po prostu w każdej chwili możesz coś zmienić i tak dalej.
Później jest łatwiej, bo później wiesz, że to, to się da. <laughs>
Ważne jest, żebyś mieć energię do zmian, bo to jest też ważne, żeby, żeby była, więc wszystko się działo właściwie, w odpowiednim momencie.
I też dzięki temu, że właśnie zmieniliśmy swoje życie tyle razy całkowicie, to wiemy, że jak nam się to udało, to każdemu się to może udać, że każdy może to zrobić.
Tak, tak. I nie zwlekaj z tym, bo, bo energia ci ogólnie spada. Im więcej masz energii, tym szybciej się łatwiej, jesteś łatwiej dostosowujesz się do zmian, więc dlatego polecam, jeżeli coś czujesz, że coś jest w twoim, jakby czujesz, że jakiś kierunek jest właściwy dla ciebie, ale naprawdę to czujesz z serca, serca, nie z głowy, to po prostu idź za tym. To jest nasz wniosek.
My tak robimy, nasze życie jest takie dokładnie, jakie chcieliśmy. Wszystko w nim jest idealne, nawet te rzeczy, które są, nie wiem, niewygodne, które powodują cierpienie, które wydają się bardzo ciężkie.
One są właściwe też.
One są wszystkie właściwe i tak naprawdę my żyjemy w ciągłym rozwoju. Rozwój to było coś, co dla mnie było zawsze najważniejsze. I teraz właśnie to robimy. Żyjemy w ciągłym rozwoju i nasz rozwój jako ludzi przekłada się na naszą pracę, bo nasza praca jest tylko praktycznym zastosowaniem tego, kim my jesteśmy jako ludzie.
Ogólnie to jest, mieliśmy wcześniej rozwój przez konflikt, czyli <laughs> życie nas zmuszało do pewnych kierunków, żebyśmy wybrali w końcu właściwy kierunek, żebyśmy się nie wahali, przynajmniej to, to, to co ja miałem, żebym się nie wahał i podejmował decyzję, jak już coś wiem, że to jest to, to powinienem to zrobić, to teraz już po prostu nie waham się, tylko idę w tym kierunku. E, mam odwagę podjąć tę decyzję, a teraz e, dzięki temu, że już jesteśmy nakierowani w jakimś kierunku, to teraz mamy rozwój przez odżywienie i życie nam coraz <laughs> więcej odżywia nasze życie i, i czujemy się bardziej spełnieni.
To też jest takie, e, wyjątkowe u nas, bo my oboje mieliśmy podobną ścieżkę edukacyjną. Na zasadzie szukaliśmy w różnych tam kierunkach i w końcu znaleźliśmy to wszystko w jednej szkole tej samej akupunktury, a później nasza ścieżka już wspólna znowu nasz, nas powiodła do kolejnych transformacji. No i generalnie jakby my oboje mamy taki sam cel, niezależnie od siebie mieliśmy ten sam cel, niezależnie od siebie wybraliśmy tę samą drogę, więc generalnie nam jest, e, no, łatwiej we dwójkę, bo po prostu, e, pomagamy sobie, plus no, tutaj następuje synergia, prawda?
Pomagamy sobie.
Synergia to jest taka jakby taka su-, taka, takie złożenie się energii, które przekracza sumę tych energii, więc to, co my jesteśmy w stanie we dwójkę zrobić, osiągnąć, e, to sami oddzielnie byśmy nie dali rady.
To sami byśmy nie dali rady.
Każdy z nas jest inny, każdy z nas jest dobry w czymś innym, więc to też tutaj się uzupełnia i składa. N-, Więc ogólnie naprawdę ja czuję, że to jest wielki przywilej, że, że ja mogę żyć tym życiem i że, że to wszystko nam, nam się tak układa i no.
Mhm.
I to wszystko dzięki tej odwadze do podjęcia zmian, do podjęcia decyzji zgodnej z, ze sobą. Bo ja przez długi, długi czas miałam coś, co pewnie można by nazwać jakąś depresją. Ogólnie nie, nie widziałam sensu za bardzo w życiu, ale to dlatego, że nie szłam swoją drogą. Tylko nie wiedziałam, że to jest tak. Nie wiedziałam, że to, <laughs> że to jest zejście ze swojej drogi, ale w momencie, kiedy podjęłam jedną właściwą decyzję, wszystko się naprawiło.
Dobrze. Myślę, że tak z grubsza powiedzieliśmy naszą historię, e, najważniejsze momenty w naszym życiu. Tego zachęcamy cię, żebyś szedł, e, szła swoją drogą e, i jakby...
Niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz, bo tak naprawdę jeżeli ty pójdziesz zgodnie ze swoim sercem, w sensie połączeniem serca i umysłu, to ta, tak, to ta droga, e, ta droga ci wszystko da.
Tak. I czujesz to. Tak, tak, tak.
Na tej drodze wszystko się poukłada.
Jeżeli czujesz, że twoje serce jest szczęśliwe, że idziesz tą drogą, ale to niekoniecznie musi być przyjemnie na zewnątrz. Czasami to nie jest przyjemne, że wszystko, ale czujesz, że to jest właściwe. Osoby wokoło ciebie tak naprawdę ci odradzają to wszystko, mówią wręcz przeciwnie, żebyś nie szedł, <laughs> nie szła tą drogą, bo, ale one tak naprawdę nie robią ci tego na złość, tylko tak naprawdę s-, s-, myślą swoimi kategoriami i tak naprawdę one chcą cię nie odwieść od tego, bo one myślą, że to jest właściwe, że ty idziesz, że ty robisz błąd, że, że, że na pewno źle, źle będziesz, że ci się nie uda, ale one tak naprawdę cię próbują odwieść od tego z czystego serca.
No chodzi o to, że każdy patrzy na życie z własnej perspektywy. Po prostu popatrz ze swojej i idź za tym.
Tak, idź za tym, bo nikt za ciebie tej nie podejmie decyzji i nikt ci nie doradzi, bo nikt nie, może nie szedł jeszcze tą drogą, on nie wie o tym.
No właśnie.
Więc my w ogóle mieliśmy historię specyficzną i nikt nam nie mógł pomóc. Żadne najbliższe osoby nam nie mogły pomóc, powiedzieć, czy to jest właściwe, chociaż bardzo chciały.
Chociaż bardzo chciały.
I często osoby, które tak naprawdę bliskie, mówiły z dobrego serca, że, że to może to nie to, bo, bo to może nie log-, lo-, z logicznego punktu widzenia to nie jest to. Natomiast serce mówi zupełnie co innego, więc dlatego my wierzymy szczerze w, jakby w intuicję, w serce, ponieważ sami to przeszliśmy na własnej skórze. I, ale nie, nie negujemy logiki. Logika jest ważna, tak naprawdę pomaga w realizacji tego wszystkiego. Tylko to jest, chodzi o połączenie właśnie tego serca i umysłu i dzięki temu jesteśmy kompletni. I my jakby naprawdę przeszliśmy to i sprawdziliśmy to na własnej skórze. Więc jeżeli chcesz, możesz też to zastosować, e, i wykorzystać nasze doświadczenie.
Albo chociaż otworzyć się na taką perspektywę, że tak można.
No właśnie. Dokładnie. Więc jeżeli Ci się podobało, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał, e, opowiedzieliśmy waszą historię, naszą historię. Możesz opowiedzieć swoją, wasz, e, swoją historię poniżej.
Tak, dziękujemy w ogóle za to pytanie, bo mogliśmy się tutaj wygadać na osobiste tematy.
Tak, to też jest, to jest też jakby, e, czasami muszę pacjentom opowiadać, e, swoją historię, więc powiem, żeby mogą sobie obejrzeć filmik.
Ty, Leniu.
Więc jestem z natury leniwy, więc, e, <laughs> nie chce mi się powtarzać tego samego wiele razy, więc, więc dziękuję za to tak samo pytanie.
No, zapraszamy na inne filmiki, gdzie odpowiadamy na inne wasze pytania i dziękujemy za obejrzenie, wysłuchanie tego do końca.
Dziękujemy.
Do następnego razu.
Do następnego razu. Cześć.